Witam Was w kolejnym odcinku z tej strony Zabuza i dzisiaj znowu sobie pogramy w grę Drakensang Online. E, po raz kolejny trwa, o Jezu, już nas atakują, e, trwa event z Wiskenium. E, tutaj dokończę sobie w e, Pieczarach Dzikich Serc. E, mam parę misji do dokończenia, akurat to sobie tutaj na wizji dorobię je. O. I zaraz zobaczymy tutaj, o, mam mm, w misjach, a tam nie będę pokazywał, powiem wam, mam do zabicia trochę tych tutaj stworków i tych bossów oto tutaj co są. Jezu, ale zadyma się tu widzę zrobiła niezła. Trzeba trochę to towarzystwo, o. W ostatnim czasie trochę właśnie widać nadgoniłem tych leveli. I jeszcze pozmieniałem trochę ekwipunek, bo w końcu trzeba było, bo był dość, dość słaby ten ekwipunek, co miałem na niski level. Ja wbiłem parę leveli, więc przy... O. Uff, zająłem się gadaniem zamiast yy, graniem i tak jest kurde finał. E, no właśnie, więc zająłem się... Jezu, o czym to ja mówiłem? A, o ekwipunku. Ekwipunek e, trochę pozmieniałem. Tutaj wam e, pierścienia jednego nie mam, bo ulepszałem i się zdupczył. Się łyka napiję, bo już trochę mi zaschło w gardle. Dobra. Mm, no więc tak. Czapkę mam dalej gówniaka na jedenasty level. Mm, tutaj sobie na ramienniki mam jakieś na dziewiętnasty, więc na razie mogą być. Zbrojkę już magiczną mam z wsadzonymi e, klejnotami na dziewiętnasty. E, Rękawice też na dziewiętnasty z tutaj dość, no takie zbroja i życie przyda się. Buty, nadzwyczajne buty fiolety wydropiłem sobie i dzięki tym wszystkim kryształom, Jezu, kryształom prawdy sobie, dzięki temu, że mam ich dość dużo, to mogę sobie takie itemy właśnie brać i no, Jezu, identyfikować, o. E, mogę sobie identyfikować, tutaj dość dużo w życie mi dają. Muszę sobie ulepszyć ten kołczan, znaczy wymienić ten kołczan. Chyba tutaj właśnie pójdziemy zobaczyć nawet, czy podstawowy kołczan ze sklepu nie będzie lepszy.
O, ten kołczan to jest po prostu poracha. Ten ma broń. O, idziemy do niego. Zobaczymy ofertę. Nie, to jest jedyny kołczan, jaki możemy mieć. Następny jest na level dwudziesty piąty, potem trzydziesty drugi. Eee, szkoda. Czyli ten kołczan by przydało się jakoś tam podkręcić na wyższy, na jakiś magiczny może. Łuk y, też, też e, mógłby być lepszy, ale nie jest zły, bo już jest na dwudziesty pierwszy poziom. E, ma wsadzone trzy tutaj te, te, mm, te kryształy e, z jednym bonem, prędkość ataku. Wolałbym na krytyka, zbieram na siłę krytyka. E, tutaj pierścień na dziewiętnasty z peżetami. E, strzały na trzynasty przydałyby się trochę lepsze jakieś. Pas to jak widać tutaj wartość krytycznych ciosów. No i e, łańcuch magiczny też na dwudziesty. To czyli wychodzi z tego, że tutaj muszę sobie wymienić em, pas i wymienić sobie kołczan na lepszy i strzałki, jakby dało radę. E, dobra, ja tu e, trochę będę opowiadał. Zobaczymy, czy jakieś misje mam tutaj w mapie do oddania. Nie ma. Mm. Będę szedł tam i poopowiadam o tym, o czym, o czym miałem opowiadać. O czymś miałem opowiedzieć, ale nie pamiętam. A, misje jakie tam jeszcze mi zostały. Zostało mi do zabicia, znaczy do zebrania jakieś tam pięć. Co to jest? Jabłko na królewską ucztę, jakieś jabłka plus jakichś tam bosków mam poubijać, no i tego głównego bossa w tym dungeonie. I jak to zrobię, to lecę do... Hmm, jak to się nazywa? Do jakiegoś tam gaju, święty gaj? Nie wiem, tam jest taki na końcu misiek wielki, dość dobry boss, z którego widziałem dość dobre rzeczy lecą, więc się mam zamiar tam przejść. Już raz, raz tam byłem, przepraszam. I nic, no ubiłem go, ale nic mi ciekawego nie poleciało. Tutaj dokończę tylko tę misję i właśnie będę leciał, więc e, za chwilkę do was wrócę już, jak wykonam tę misję i spotkamy się, jak będę już w tym gaju, więc do zobaczenia. No i jesteśmy już tutaj e, w tym gaju, nie pamiętam jak on się nazywa. E, mniejsza o to, idziemy sobie, powoli będziemy wybijać potwory. O, tutaj się zarzuca. O. W międzyczasie dobiłem dwudziesty drugi. Blokowałem nową umiejętność, zaraz zobaczycie jaką.
Zaraz wam przedstawię ją. O. Tutaj sobie przywołuję takiego ptaka, który tam ogłusza i zadaje dodatkowe obrażenia jeszcze. Chyba dwieście pięćdziesiąt procent e, moich szkód podstawowych. Dobra, zbieramy tutaj, tego nie odblokuję, nie mam już tych e, kilofów. No dawaj, dawaj, dawaj. Hmm, kurde, nie ten skill. Dobra, idziemy dalej. E, jak widać tutaj dużo, e, znaczy nie dużo, parę leveli wyższe są potwory ode mnie. Ale jakoś daję sobie radę. Idziemy powoli. Mam zamiar dojść na tego bossa, myślę, że mi się uda dojść i nie padnę. No uciekaj. Nie w te. I kurde padnę zapewne, znając życie. Bo źle, żem poszedł i ją. No niestety. Ach. No to się rozproszyłem znowu. Dobra. Weźmiemy w mieście. I pokażę wam mniej więcej, jak już jestem tutaj w mieście, sobie pójdę i, i drogę pokażę. Dobra, odpalaj to. Ten pierwszy, dobra, już wiem. A, i kupiłem sobie tutaj rządek na dole, miałem te mroczne monety i kupiłem sobie tutaj za tysiąc sześćset ten, tą linijkę dodatkową. E, ponieważ ekwipunek był jeszcze za mały, e, znaczy jeszcze, już był za mały dla mnie i postanowiłem, że przyda mi się trochę większy. Dobra, tutaj po drodze ubijemy trochę tych potworów. Zresztą jakaś, jakiś exp albo jakieś właśnie te surowe te wpadną nam. O. Ładnie, dobra, idziemy dalej. Pyk. Już ich nie ma. Tutaj akurat są oni dość słabi. Tamte gorsze są tam te, te, te drzewa. Ech. One tam spowalniają. To jest właśnie dość wkurwiające. Dobra, idziemy dalej. Tym w ogóle nie powinienem się tu zajmować, tylko iść. A ja zamiast iść, to ja się już bawię znowu z tymi jakimiś tutaj wariatami. Dobra. Teraz się poskładam szybko. Pozbieram sobie te E, pozbieram sobie wszystkie te surowe wiskenium. E, jakaś miedź, jakaś miedź. Dobra, weź tam miedź. O, wieczny gaj. D- Kierujemy się w stronę wiecznego gaju. Dobra. Będę tam właśnie, tak jak mówiłem już, o Jezus Maria, próbował ubić tego, tego bossa. Boss ten, z tego bossa leco, leci, lecą bronie dla każdej profesji. Dla mnie dość dobry łuk będzie na dwudziesty piąty i dlatego chcę właśnie go parę razy sobie ubić, że z nadzieją, że poleci mi ten łuk. O, tu wybieramy, patrzymy, czy nie ma. O, tu jeszcze jeden został. Patrzę po itemach, czy nie ma tu jakichś zielonych, niebieskich, bo się tak to ewentualnie połączyło i by był lepszy jakiś. Mm. Nie, wszystko takie już zostało białe. Białego niestety nie da się łączyć, więc zostawiamy. O, już jest czysta. Dość dobrze tam dalej leci właśnie w tym tym. Mm. Jak się nazywa? No w tym gaju wiecznym. E, dość dobrze tam e, dość dobrze tam leci to wszystko. Tutaj to jest ta droga, tak, to jest ta. E, tutaj sobie wejdziemy i my idziemy do mrocznego gaju. No przechodź. Dobra. Mm, zrobimy drugie podejście sobie. Idziemy, idziemy. Aha, dobra. I powoli, bez pośpiechu, bez pośpiechu spróbujemy sobie przejść. O, tu. O, ładnie wybijemy sobie tych pierwszych drzewoludów, czy jak oni się tam nazywają, nawet nie zwracam uwagi, bo oni wszyscy podobni są do siebie, tylko nazwy im się zmieniają i levela. Dobra, tutaj kolejni padają. Kurwa, już życie mi leci. I znowu padłem, ja pierdolę. Jezu, czy ja muszę mieć zawsze takiego pecha, jak nagrywam? Jak nie nagrywam, to już pokonałem tego bossa, doszedłem spokojnie, a teraz kurde nie mogę.
Coś jest nie tak. Ale ja jeszcze nie wiem, co jest nie tak niestety. Sprzedam te gówno, co tu mam. To. I sobie podejdziemy tutaj, naprawimy sobie ekwipunek. O, nie trzeba już nic naprawiać. Spróbuję tutaj sobie poulepszać coś, coś na tym warsztacie. Co by tutaj spróbować zrobić? Mamy... O! Super będzie. Znaczy, może mi się uda zrobić ten lepszy. Tu mam strzały i pas. Wszystko na poziom dziewiętnasty, tak, na dziewiętnasty. Jest magiczny kołczan skórzany. Eee, pyk, odblokujemy se. I na ciosy krytyczne bardzo ładnie nam wpadło. Wymagany poziom osiemnasty, nie wiem czemu osiemnasty nam dało. Mniejsza o to. Ważne, że ma dobre bonusy. Eee, tu mamy jeszcze buty, kamizelkę i tarczę. Zobaczymy, może coś z tego wyjdzie konkretnego. Pewnie buty następne, a nie tarcza. O, fiolet. Mhm. Jak się zastanawiam, czy nie wziąć sobie tego fioleta. Odblokuję sobie go. O, proszę bardzo. Z nim będziemy na razie se śmigać. A jak będzie boss, to przy bossie będziemy sobie zakładać to. To jest dobry plan moim zdaniem. Tutaj szkody są, a tutaj... Dobra, zostawimy na razie resztę jak jest. Zobaczymy sobie jeszcze. Eee, pff, czy mamy coś tutaj jeszcze do łączenia? Tutaj mamy ten na zmianę. Tu mamy dwa te pasy na trzynasty. Tutaj jest jeszcze jeden na trzynasty. Nie wiem, będę musiał jakiś skować sobie na wyższy level. Już jakiś niebieski. Bo z tego co widzę, to już tylko dwie zostały mi rzeczy zielone. Na szczęście. No, muszę się jakoś mm, uwinąć i porobić sobie właśnie te fiolety i niebieskie itemy. Tych kryształów prawdy jest dość dużo, więc jeszcze tutaj właśnie event jest. O, tutaj zaraz mam, do, mam nadzieję, że dobiję do końca eventu przynajmniej te pięćset dodatkowe jeszcze.
Dupa z tym strojem, że drugi raz zostanę ten strój, powinni to jakoś inaczej zredukować. O. O, tu. I znowu, kurde. O. Niezła zadyma tutaj jest, kurde, nieźle tu ich ciągle się respi. O, to nie życie, kurde. Spojrzałem na te wiskenium czyste i jakoś, nie wiem, jakoś mi się skojarzyła z tą kulką zdrowia. O. Dobra, jedno czyste. Hmm. To odłamki, to znaczy te surowe to są te takie słabsze, te to moim zdaniem to pełno leci, ale jak już przyjdzie do wymieniania, to mało ich jest jednak. Hmm. Wiecznie brakuje ich. Przydałoby się ich więcej. Albo nie wiem, mogliby zrobić jakoś... Nie wiem, pewnie niektórzy dropią tego więcej, ale moim zdaniem mało jest... O, odpalę te strój. Mało jest za dwieście takich odłamków, tylko dziesięć tych, tych surowych to moim zdaniem bardzo mało jest. Mogliby dawać dwadzieścia, tak, że dziesięć tych tych, by wychodziło, że dziesięć tych małych to jest e, jeden ten, ten normalny. Mniej więcej, że można po stoi. O, no właśnie, mogliby zrobić, że oddaje się sto i dostaje się dziesięć. O, tak mogliby zrobić. Hmm. Dobra, idziemy na ten wieczny gaj jeszcze raz. Spróbować sił. O, co sobie jeszcze taka przywołamy. O, i tu wysiekamy ich. Kurde, no uciekaj, uciekaj. Hmm. Czy on się tak tnie? Strasznie, masakrycznie się coś tnie on. O, tu w nich weźmiemy sobie życie. Pouciekamy tu, gdzie życie mamy. Puścimy im ptaka i dalej ich napieprzamy. Kurde, sporo ich tu jest. Teraz ile zbierania. Łańcuch bierzemy, bo to się przyda na e, ten. Na sprzedaż. Bo dość dużo za to srebra mam. A srebro potrzebne, wiadomo, na esencję. E, to plus jeszcze do właśnie do poziomów tych się przydaje srebro i złoto. O. Dobra, wszystko wyzbierane, można iść dalej.
No i po raz kolejny, jak teraz już padnę, to wyłączam to w pizdu i kurwa i tyle. Dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie. Opa, wchodzimy sobie. Mm, idziemy, idziemy, idziemy. Wybrać, czego mam śmieci jakieś do wyrzucenia. Dobra. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Ale laguje. O. O. Teraz chyba o wiele lepiej idzie mi. Z tym, jak mam blok. Jeszcze raz. Redukcji szkód przez blokady trzydzieści procent. Nie wiem, ile to, do, ile to dokładnie tam zmniejsza ta blokada, ale nigdy nie ten, ten nie chodziłem z tą tarczą. Wolałem sobie ten kołczan wziąć i mieć większego powera, ale widzę, że tutaj na tych to tak lepiej właśnie tą tarczę, bo jak ich się nazbiera trochę, to lipa będzie. O. O, ale krytyki też dość ładne wchodzą. Nawet jeżeli nie mam kołczanu. O, rozpryskowym ich. I tu znowu, kurde. No, tutaj bardzo ładnie te surowe, zaraz nawet te... Mm, jak one się nazywają? No te całe nawet dość ładnie będą dropiły. O, pierdolę im pułapkę. I po kolei powybijam. No dawaj, kurde, zabijaj ich. O. O wiele lepiej widać z tą tarczą. Czyli tą tarczę sobie tak zostawię tutaj w ekwipunku. Tak jak mówiłem, że te surowe, yy, znaczy ee, całe dość dobrze tu dropią nawet mi. No, ale wracając do tarczy, będę sobie trzymał, jak będę szedł właśnie tutaj gdzieś. Czy coś, jak będę biła na bossów, to będę zakładał na krytala, o, i na P V P. Mm, to jest bardzo dobry pomysł. Mm. Pewno już, pewnie większość ludzi tak robi, ale nie wiem, jakoś nie wpadło mi to wcześniej do głowy.
Może dlatego, że tak bardzo... Znaczy padałem tak, jak widzieliście w poprzednich odcinkach, ale... Ech, jakoś nie zwracałem na to może uwagi, nie wiem. Po prostu jakoś tak miałem. Teraz jakoś tak... Nie wiem, no. Dziwnie jak padałem. Wcześniej sobie dałem radę jeszcze na niższym levelu. A teraz padałem, nie wiem czemu. Dziwne. Może jakoś bardziej się tak gibałem tu po tym ekranie, biegałem, skakałem. Ale już z tą tarczą idę, więc o, dziesięć mrocznych. Bardzo ładnie nam leci. Idziemy dalej. No jeszcze kawałek ten niedźwiedź tu jest. O Boże, te pająki są tam tak wkurwiające czasami. Ja pierdolę, jak, szczególnie pod, otruwają tak. I się, się człowiek robi taki jasny, kurde, i tu wszystko dookoła się robi, tak zlewa się tymi kolorami, że... O, już dwieście czterdzieści tych całych tych yy, mam. A ile potrzebuję? Na zbrojkę potrzebuję trzysta dwadzieścia dwa, a tutaj potrzebuję czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Czyli praktycznie drugie tyle muszę uzbierać. No, chyba spokojnie dam radę. Mam taką nadzieję przynajmniej do końca eventu. Jak zostało jeszcze dwa dni, osiem godzin, to myślę, że uda mi się to zrobić. Dobra, teraz tych tu kurde muszę... O. Tu tego zaznaczymy sobie i jeb go kurwa strzałem. Mm, no zbieraj mnie, Ania. Już myślałem, że coś niebieskiego tam leży, a to kurde tylko esencja głupia. Znaczy nie głupia, sto procent bardzo dobra. Przydaje się właśnie na bossów. Kolejne dziesięć mrocznych monet. Jak tak będzie szło, to się odbije może kiedyś w końcu. O nie, spierdzielaj. Widzicie, tu jest ten, ten. Ten gnom taki. Co on tam daje te, te kilofy. Już trochę ich ubijałem. Teraz nie mam czasu ubijać go. Sobie następnym razem go upierdzielę. O, i spierdalamy. O, jest żyćko. Dobra.
Okej, tutaj jeszcze tego sobie weźmiemy, małego. Jak widać, exp nawet dobrze tu leci. Za chwilę będę miał już dwudziesty trzeci level. Mm, idziemy dalej, idziemy dalej. O, tu jakiś... O, Jaszak, zleceniodawca. Nic mi nie zleca niestety. Myślałem, że jakąś misję tu dostanę. Na zabicie tego, tego. Fajnie było za-, dostać jakąś nagrodę za zabicie go. No i tak go muszę zabić, tak go muszę zabić. Nagroda to się przydała jakaś za to. O, tu jeszcze se... I będzie ten. No, wiedziałem, że tak będzie. Czyste wiskenium. Wiesz, wiesz. Chłopie. O, w końcu to teraz zakładamy to. Przemieniamy sobie na to. Idziemy uklepać miśka. Nie przemieniłem. Dobra. Dobra, już wiem jak go tutaj przejść, bo już z nim wcześniej walczyłem. Muszę sobie go... O tak. Tu powoli, jeszcze nie. Muszę go sobie najpierw oznaczyć. I potem go walić po kolei z kretali. No i tutaj najgorsze jest jak ten rój se puści. Trzeba wtedy nieźle uważać. Jego ataki nie są dość silne, ale właśnie ten rój jest taki, że jak przypierdzieli, to nie mam zmiłuj. O! Mówiłem, że jak przypierdzieli, to nie ma zmiłuj. Dobra. W dzisiejszym odcinku to wszystko. E, dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam do komentowania, oceniania. Dzięki, na razie.